Siemanko, witam w mojej kuchni. Dzisiaj przedstawię, jak zrobić dobrą kanapkę. Pierwszy krok. Okej. Pierwszy krok. Okej, jeszcze jedną chwilę. Step one to będzie posmarowanie majonezem, ale to nie byle jakim majonezem, ale takim majonezem dekoracyjnym od Winiary. Jeżeli nie użyjecie tego dekoracyjnego majonezu od Winiary, wasza kanapka automatycznie nie będzie dobra. Drugi jest ten ser. Ten ser, on ma wyglądać tak. On ma wyglądać tak. Ma mieć tyle dziur, ile pokazane na filmiku. Zatrzymajcie sobie i policzcie. Ma być koloru żółtego i ma mieć oderwany kawałek w lewym górnym rogu. Pomidor. Najlepiej jakby był czerwony. Zaczynamy kanapkę. Zrobimy tak. Rozpoczynamy naszą kanapkę od krojenia pomidora czerwonego. Plastry 3. Jak widać, są to plastry pomidora. Ok, idziemy dalej. Następnym krokiem będzie posmarowanie tej kanapki majonezem. Tutaj Wam spróbuję to pokazać. Bierzemy sobie tego majonezu tyle, ile chcemy. Ja chcę na przykład tyle, to sobie na przykład tyle biorę, nie? I smarujemy kanapkę. Nie deskę, nie pomidora, tylko kanapkę smarujemy. Ok. Już Wam pokazuję, jak to wygląda. To wygląda w sposób następujący. Te czarne kropeczki tutaj to nie jest rak, tylko to są, proszę Państwa, ziarenka. Gdy jesteście już w tym kroku, to wtedy krok pierwszy to będzie nasunięcie plastra sera na nasz chleb posmarowany majonezem Winiary. Winiary majonezem dekoracyjnym, ok. Ok. Następnym krokiem, krokiem pierwszym będzie nałożenie pomidorka. Raz. Jak mówiłem, 3 pomidory czerwone będą idealne. Nie 3 całe pomidory, tylko 3 plastry. Pamiętajcie, żebyście 3 pomidorów nie pokroili na kanapkę, ok? Bo będzie ich trochę za dużo. Gdy mamy takie coś, następnym krokiem, krokiem pierwszym będzie Posolenie. Upewnijcie się, że jest to sól. Moja kanapka ma tutaj dziurę, ponieważ ja lubię moje kanapki lekkie. Krokiem ostatnim, pierwszym, będzie przekrojenie kanapki w pół. Już Wam pokazuję, jak to wygląda. Wygląda to następująco. Kanapka przekrojona jest w pół. Wygląda całkiem smacznie. Zanim ją zjem, zrobię zdjęcie. Dobra, teraz test kanapki.
Dark and tall to boot. The only thing was wrong is he was bald as a coot. Used to ran a van for Peter Pan, the red and tan, and keep the human foot for his dead man's hand. This is when the mask
Nie ma co się dziwić, że jest dobra, ponieważ jest to przepis na dobrą kanapkę. No ale pamiętajcie, tylko winiary, majonez. Dzięki za oglądanie, dajcie suba i lajka. Pozdro.
Tu robi Albert, what the fuck? Ej, co tutaj robi?